Nie, nie, po prostu nie. Ona teraz masuje mu plecy. Ej, ty jesteś żoną naszego brata niechcieja, ty lepiej się szanuj, kobieto. O nie, nie robicie tego. Nie wierzę w to, nie, nie, nie zabier... Nie, nie robicie tego. Zawołam tutaj Sintrę, mam nadzieję, że zdąży przyjść. Niech ona tu zobaczy, co oni tu wyrabiają u nas w domu. I w ogóle przypominam, że to jest żona niechcieja. Sintra, czemu ty się nie przejmujesz tym? Hejka ptaszynki, tu Pia, a my tydzień temu w poniedziałek się nie widzieliśmy. Jak to oglądacie, to ja jestem normalnie w Oslo i wszędzie się chwalę, że wyjechałam na urlop do Oslo, bo dawno nie byłam za granicą, już nie wiem ile lat. Z pięć lat mnie nie było za granicą, czujecie? No dobra, ale zostawcie łapeczkę w górę, kochani, bo to jest specjalny odcinek. Specjalny to znaczy troszeczkę dłuższy niż zazwyczaj. Informacje ptaszynkowe. Moi kochani, oficjalnie korzystam z mojego oficjalnego konta, czyli konta purePia, gdzie możecie mnie dodać do znajomych, bo każdego przyjmuję i możecie mnie obserwować, jeżeli macie taką ochotę. I właśnie tutaj znajdziecie wszystkie moje najnowsze rzeczy, najnowsze budynki, najnowszych simów. Ogólnie wszystko, co teraz się pojawi od dzisiaj na moim kanale, znajdziecie od razu w galerii. Będę to sumiennie udostępniać. Włącznie z domkiem z mojego ostatniego filmu, z samej podstawki The Sims. Proszę Was, nie zdziwcie się, jak zobaczycie jakichś łysych simów, spokojnie, oni nie są chorzy. Nie oddali też włosów na cele charytatywne. Po prostu ja na moim koncie nie mam wszystkich pakietów i wszystkich kolekcji, które używaliśmy w grze do tej pory, ponieważ nie są one mi potrzebne. Na przykład nie mam wyprawy na Batu, nie posiadam również większości kolekcji, bo uważam, że nie są one mi potrzebne do życia i do gry. Przez to ucierpiało na tym wiele simów z naszej rodziny, w tym nasze dzieci, bo Pia nie ma włosów teraz, Iwan nie ma włosów, Ignacy nie ma włosów. Boże, nawet nasz stary został łysym. Normalnie powstał nam jakiś klub łysoli. Jeżeli też należysz do klubu łysoli, to napisz w komentarzu łysi górą! Sintrunia jest w trzecim trymestrze ciąży, więc za chwilę będzie rodziła. A nasza rodzina jest tak śmiesznie mała, dawno nie mieliśmy takiej małej rodziny. Mamy tutaj tylko Daisuke, mamy Noa i naszą najmłodszą córeczkę Monę, która właśnie korzysta z toalety. Urodziny Noe dopiero za kilka dni, więc my go dorośniemy pewnie wcześniej. Niewiele mu brakuje do tego, żeby go dorosnąć. O, nawet jest wyspany, to ja go obudzę, damy mu jeść i wtedy zaczniemy go uczyć. Co jest? Czemu wy... O Boże. Czemu wy gracie w domu w piłkę, ale... Boże, Patryśka, ja nie chcę cię oglądać w tym stanie. Dlaczego chodzisz na bieliźnie? Ej, nie, no ją to muszę od razu ogarnąć, bo mnie to boli. Ale Patryśka potrafi o siebie zadbać, nie? E, zobaczyła, że nie ma ubrania, od razu przyszła do nas, żebyśmy ją ubrali. Ej, w ogóle nasz ojciec, Jan, jest młodym dorosłym. Powinien być dorosły. Zmienię go już na dorosłego, żeby bardziej pasował do Patryśki. Od razu Patryśka ładniej wygląda. Zadbajmy jeszcze o jej sylwetkę, bo mówię, że przyda nam się to na maksa, tylko Sintra jest w ciąży i nie może za bardzo ćwiczyć teraz.
Sintra czyta książkę dzieciom, każdy sobie niech skorzysta. O, ty nawet jesz obiad słuchając książeczki, jak miło. Bardzo niewiele brakuje Noa do tego, żeby rozwinąć tą wyobraźnię i ja chcę im zrobić prawdziwy plac zabaw i park tutaj, e, u nas w ogródku, ale specjalnie czekam na najnowszy dodatek. Wiecie, żeby potem nie było przypału, że wszystko zrobimy tak super wyśmienicie, a potem będziemy zmieniać, bo dojdą nowe opcje, dojdzie nowa grupa wiekowa, która totalnie zmieni, przekręci nasze sto dzieci challenge i ja się bardzo cieszę, że oni zrobili tak wielki dodatek, tak wielką sprawę w trakcie trwania naszego sto dzieci challenge i będzie to bardzo ciekawe doświadczenie i już w następnym odcinku będziemy korzystali właśnie. Jezu, nie mogę sobie przestać myśleć o tym. A swoją drogą to już teraz możecie kupić na Instant Gaming najnowszy dodatek Razem Raźniej, który ma swoją premierę szesnastego marca, czyli w ten czwartek, kochani, minus dwadzieścia dziewięć procent za sto trzydzieści trzy, a nie za sto osiemdziesiąt osiem. Oczywiście w preorderze, a to oznacza, że dostaniecie po prostu ten dodatek, kod do niego natychmiast po premierze. A no i oczywiście też będę miała dla was do rozdania ten dodatek, więc obserwujcie mój kanał. <gasps> Co jest? Dlaczego Patryśka go całuje? Ej, to jest chłopak twojej córki. W sensie, dobra, może nie jesteśmy akurat w związku, bo go tylko wykorzystaliśmy, ale to jest chore, co ty zrobiłaś, Patryśka, jeszcze przy jego synu. Czaicie, że nagle widzicie, że babcia całuje waszego ojca? To uczucie, kiedy twój sim coś naprawia. Ej, wiecie co? Tutaj się pojawiły jakieś dziwne rzeczy tak w ogóle. Pniaki na ścianie i tu chodzi o to, że jak ja zmieniłam konto do gry, to y, wiele rzeczy się pobugowało. Na przykład nie mamy naszych pralek niestety. I muszę je kupić jeszcze raz. O, Patryśka nam namalowała portret. Ej, nawet całkiem fajny. Ja bym go chyba tutaj powiesiła, bo pasuje, pasuje. Zawsze jak nam zabraknie hajsu, to sobie go sprzedamy. Co? Ignacy nie żyje? Przykro mi z powodu tej straty? Jezu, ja się wystraszyłam już, że to nasz Ignacy nie żyje, nasz syn, ale całe szczęście to jakiś inny Ignacy, jakiś dalszy członek rodziny. O Boże, teraz dostaliśmy telefon, że Kamil Piękniś nie żyje. To jest ojciec naszych bliźniaczek. No nie wierzę, kto do nas przyszedł. Dzisiaj o niej rozmawialiśmy, to jest ta Łucja, ta wampirka. My mamy na koncie dwanaście dzieci i chciałabym, żeby to trzynaste dziecko było wampirem, żeby było, żeby to był taki pechowy wampir i będzie takie całe na czarno wystylizowane i tak dalej. Tylko jak poznać tego wampira? A dzieci siedzą, jedzą sobie obiad czy tam kolację i oglądają bajkę dla dzieci, bo mu dosłownie brakuje, słuchajcie, tylko kilkanaście procent, żeby go dorosnąć, a jego siostra wiadomo, że dopiero zaczyna, więc luzik. Nie, nie, po prostu nie. Ona teraz masuje mu plecy.
Ej, ty jesteś żoną naszego brata niechcieja, ty lepiej się szanuj, kobieto. Wybrałam się do miasteczka wampirów, żeby poznać jakiegoś wampira. Mam nadzieję, że go spotkamy, ale póki co to spotkałam. Artura, który jest ojcem naszego dziecka. Ten wyszedł bez koszulki tutaj, słuchajcie, na podwórko, okej. Widzę, że masz y, jakiegoś sponsora, jakąś starszą babkę. Ale sobie znalazłeś kobietę, też nie mogłeś sobie jakiejś lepszej znaleźć. Nie udało nam się znaleźć żadnego wampira chłopa, ale jest tutaj babka, która jest wampirzycą, bo widać to od razu po tych oczach. I e, chcę, żeby została naszą najlepszą przyjaciółką, bo to oznacza, że po pierwsze się nie zestarzeje, a po drugie całkiem możliwe, że zna jakieś inne wampiry i może by nas doprowadziła do jakiegoś wampira czy coś. Spędziliśmy z nią właściwie całą noc, a i tu jest jakiś Mikołaj Watore. I on może być wampirem, bo ma takie ucho szpiczaste. Jest na maksa dziwnie ubrany, bo ma jakieś krótkie spodenki i zielone buty. Ale no dobra, zagadajmy do niego. Mikołaj Watore będzie naszym planem B, ale on jest niezrównoważony i leniwy. Najgorsze cechy Sima ever, najgorsze połączenie w ogóle. No dobra, to do zobaczenia po porodzie prawdopodobnie. O nie, to by się chce iść do toalety. Dobra, wracamy już do domu. Boże, nasze dzieci, jest czwarta, piąta rano. Co ty robisz przed telewizorem? Czemu jesteś nieogarnięty? A ten to chyba u nas zamieszkał, nie? Siedzi u nas dzień i noc. Co ty robisz? Ej, no nie wierzę w to, co ona robi. Wyślij do domu, weź wypad teraz stąd, głupia babo. O, weź ojca na litość, niech to naprawi, właśnie. Powiedz, pokaż mu, jak płaczesz, powiedz mu, że bardzo kochasz ten domek dla lalek. No, jest, udało się, naprawia. Jak super. A ten taki dumny z siebie, że namówił starego. Dobry, dobry aktor z ciebie. Ostatnio zaczęłam używać telewizora w Simsach, bo Sintra jest bliska porodu i szybko jej spadają wszystkie potrzeby. Więc mega wygodne jest e, sadzać dzieci po prostu przed T V-kiem, żeby one jadły, oglądały i rozmawiały, bo równocześnie uczą się dwóch umiejętności, uczą się wyobraźni dzięki oglądaniu telewizji i komunikacji dzięki rozmowie. Miłego dnia w szkole, daj sukę. Dlaczego tu jest jakiś lewitujący talerz? Cynthia do nas przyszła, wbiła się na chatę nawet nie wiem kiedy. A jak to zrobiłeś, jak y, jest w ogóle dzień? A, ona chce zostać naszą najlepszą przyjaciółką, no pewnie, a i kawę chcesz, dobra. Chociaż my, nie, no mamy ekspres do kawy, już parzymy. Jak sobie gadają i piją kawkę. Ej, oddawaj ten tort z świeczkami. Tort ze świeczkami włożyła do lodówki. I jesteś w ciąży w dodatku. Zabraniam pracowania kobietom w ciąży. Dam ci napiwek, bo wiem, jak to jest. Czekaj, <laughs> ona idzie z talerzem do niej, by zostawiła już ten talerz. Daj jej napiwek. Masz stówkę. Dziękuję, proszę bardzo. Spróbuję ją pocieszyć, bo nie wiem z jakiego powodu, ale jest mega smutna. Ej, miałam ją zwolnić, nie zdążyłam. Zaczął się poród, serio, teraz się zaczął poród. Nie wierzę w to, poczekaj, gdzie ty jesteś? Tak, właśnie Sprzątałaś. I dlatego mówię, żeby nie zatrudniać sprzątaczek w ciąży, bo podczas sprzątania <laughs> bardzo często można wywołać poród. A ja się śmieję, ale moja babcia miała taką historię, że zaczęła rodzić moją ciocię podczas y, zbierania ziemniaków. Serio. No dobra, zabieram cię w takim razie do szpitala, bierzemy Stefana i idziemy. O nie, a więc ona jest naszym lekarzem! Ta nowa kochanka naszego byłego, ja pierdzielę, niezła, niezły plot twist i sama jest w ciąży przy okazji. Ten oczywiście panikuje. A jak ty ładnie wyglądasz, Sintrunia. No tak, zapomniałam wam pokazać. Na karcie społeczności zrobiłam ankietkę i wyszło, żeby zostawić Sintrze te ciemne włosy, więc tak też zrobiłam. I nawet dobrze, bo sama się do tych ciemnych włosów przyzwyczaiłam. Idziemy rodzić dziecko. O, nie ma jeszcze nikogo w pracy. Boże, ten szpital mnie wkurza totalnie. Ja go chyba kiedyś przerobię. Zupełnie go zmienię albo coś w tym stylu, bo strasznie się tutaj przychodzi rodzić. No siema, przychodź do tej pracy, zarejestrujesz nas, czy co? O, patrzcie, rejestruje nas. My prosimy ją o legitymację i krzyczymy z bólu, bo właśnie rodzimy dziecko i jeszcze nas nie przyjęłaś. Serio, dzwoni do nas jeszcze Zadecka. I mówi, że jak weźmiemy ślub, dobra, zawsze hajs się przyda, nie? I idziemy rodzić. Jestem ciekawa, co to będzie, nie? Mam nadzieję, że to... Nie, nie gadam już nic. Nie mam żadnej nadziei. Straciłam tą nadzieję po ostatnim porodzie, kiedy jak zwykle urodziło się jedno dziecko, więc co będzie, to będzie i to pokochamy, jak to wszyscy mówią. Najważniejsze, żeby było zdrowe. I uwaga, gratulacje, to chłopiec! Jestem na moim ostatnim filmie sto dzieci challenge. Pamiętajcie, żeby łapeczkę zostawić też pod tym. I teraz szukam sobie jakiegoś imienia dla chłopca. Ej, wiem, że daleko nie zajechałam, ale bardzo mi się podoba imię Ray. A raczej Raj, ale chyba czyta się Ray. Ja ogólnie bardzo lubię krótkie imiona. I to jest nasze trzynaste dziecko i teraz wychodzi moja super matematyka, bo ja mówiłam, że trzynaste ma być wampirem, ale to jest niemożliwe, bo już było w ciąży, tak jakby już jesteśmy w ciąży, hello i tak dalej, więc czternaste dziecko będzie wampirem. I oczywiście jedno, nie? Mam nadzieję, że kiedyś się pozytywnie zaskoczę, bo cały czas jestem zawiedziona. Ona nawet nie chce go oglądać, ona od razu idzie. Już ma wywalone na te dzieci, na to wszystko. Dzień dobry, składam reklamację, poproszę następnym razem bliźnięta. Sintrę ewidentnie bawi to, jak ja przeżywam cały czas to jedno dziecko, że cały czas rodzi jedno dziecko. O, jak się ładnie przebrałaś. I widzę, że twoja córka przyszła, ale nie jest ani ubrana, ani nic, kurde. Zaproś ją do środka i przy okazji ją ubierzmy. Od razu lepiej. No to skoro już jesteś, to możemy cię pocieszyć, bo widzę, że ty przeżywasz śmierć ojca. O, poprawa ocen! Tak jest, ma szóstkę, będziemy mogli go wyprowadzić. No i przy okazji mamy nowe dzieciątko. O, jak słodko przytula siostrzyczkę.
Znowu nam się rodzina powiększyła, więc ja od razu zabieram się za dorastanie i my y, mamy więcej starszych dzieci, tym lepiej. To będą bardzo skromne urodziny. Próbowałam zaprosić jego ojca, ale on pracuje w budce z sushi i nie chciał przyjść, więc niestety, ale te urodziny odbędą się bez twojego taty. Dorośnij sobie. O, jakiego, jakiego masz fajnego fryza. Brawo! Będziesz nam trochę bardziej pomagał w domu, mam nadzieję. Jaki zły! No i czas na naszego szóstkowego ucznia. Daisuke teraz będzie zdmuchiwał świeczunię i będzie dorastał, będzie super nastolatkiem. Taką przy... przynajmniej... I... O matko, schludny! Jak super, super cecha ci się wylosowała. Już wiem, że będziesz nam mega pomagał. Fajną masz fryzurę, taką ci na pewno zostawię. To coś oryginalnego. Kto to przyszedł sam nieproszony? Ej, chyba on przyszedł zapytać o coś Sintrę. Czy zostaną najlepszymi przyjaciółmi? Ej, wiesz co? Kurde, dobra, niech będzie, trudno mi odmawiać. Mamy go zaraz poderwać. Super! Ej, możemy go poprosić, żeby postarał się o wymarzoną pracę i ja myślę, że to jest fajny pomysł. A, czyli on chce zostać kucharzem. To bardzo ciekawe, zważywszy na to, że jest wampirem. Ona nie może się pozbyć tej żałoby. Cały czas ma e, żałobę, utrata rodzeństwa. Kupię jej specjalnie eliksir i może kupię też jej szczupłość instant. A co, zaszalejemy? Niech wypije dwa od razu, będzie miała super humorek. Chodzi z tymi dwoma od razu bardzo dobrze. Już jeden wypity i to jest który? O, od razu jest bardziej wesoła, pogodniejsza. Też zobaczcie, jaka sylwetka teraz jest. Teraz może z nim normalnie flirtować, chociaż koleś wygląda okropnie w tym stroju. Boże, jak dobrze, że mamy nastolatka w końcu w rodzinie, bo on się zajmuje maluszkiem, który płacze. A tutaj Sintra stara się o dziecko z wampirem. Mam nadzieję, że będą z tego małe wampirzo... Mam nadzieję, że będą z tego małe wampirzątka. Kazałam im się postarać na wszelki wypadek. Drugi raz i trzeci raz. Zróbmy sobie od razu test ciążowy, żeby sprawdzić, czy nam się udało. Jest, udało nam się, jak super. To zróbmy to jeszcze na wszelki wypadek kolejny raz. Ej, dobry z niego chłop. Czyści nam kibel. Śpiewa, a potem gada do siebie, ale my musimy się zająć naszymi chłopcami, bo oni idą dzisiaj do szkoły, a oboje potrzebują nauczyć się czegoś. Ten jeden chodzi w ogóle na zajęcia z muzyki, chociaż z muzyką nie ma za wiele wspólnego, a ten y, jeszcze nie chodzi na żadne zajęcia, więc ja go teraz zapiszę na te muzyczne, tak samo jak brata. Niech się, niech chodzi do szkolnej orkiestry. Na pewno wam się uda, wierzę w was. A już mamy walentynki drugi dzień z rzędu. Co jest nie tak z tym kalendarzem? Czemu codziennie mamy walentynki? O, przyszła sprzątaczka, nadal w zaawansowanej ciąży. Ej, dzisiaj musimy ją naprawdę zwolnić. Mona wykąpana. Ja myślę, że Mona będzie jedna, jedną z ładniejszych dziewczynek w naszej rodzinie. Nie, no i znowu jej nie zwolniliśmy, bo skończyła już pracę. Dobra, zrobię inaczej. Wezmę, zadzwonię na usługi. Zwolnię ją telefonicznie. Hej, mam dla ciebie specjalny prezent. O, serio? Jesteś naszą sąsiadką w ogóle, Wanda, jak ty mieszkałaś Gdzieś indziej z siostrą. No dobra. Nasi synowie wrócili ze <laughs> szkoły. Co to ma być? Czemu ty tak idziesz? Ty masz piątkę i jesteś naprawdę wściekły i ty masz czwórkę. Boże, uczycie się naprawdę słabo, chłopaki. Ej, zadzwonił do nas Jan i zaprasza nas na randkę. To jest Sims, z którym zaczęliśmy się spotykać, ale nic z tego nie wyszło. Stwierdziłam, że w sumie to czemu nie, bo warto odpocząć od rodziny. Ja się dziwię, czemu ona jest tak dziwnie ubrana, ale widzę, że nie tylko ona. Ej, ale jak Sintra schudła, nie, to od razu plus dziesięć jakby do wyglądania młodziej, bo wcześniej wyglądała mega staro, a teraz wygląda jak nastolatka. Boże, co ty robisz, Kazuya? Nie masz domu? Ten Jan jest bardzo dziwnym simem i nie chodzi mi o to, że dziwnie wygląda, ma w ogóle wszystko dziwne, ma jakieś makijaże, jakąś fryzurę, więc ogólnie trzeba byłoby na początek wybadać, jakie on ma zainteresowania romantyczne, bo może my jeszcze z nim nie zrobiliśmy dziecka przez jego romantyczne zainteresowania. Jeszcze się zastanawia, czyli mamy szansę, w sumie są walentynki, więc czemu nie? Dostaliśmy od niego kwiatka, dostaliśmy od niego różę. Nigdy cię nie opuszczę, zawsze możesz liczyć na moją miłość, ta randka jest coraz lepsza. O, nieźle im ta randeczka wychodzi. No dobra, kochani, mamy pierwszy pocałunek. Oczywiście chętnie, no bo trudno się jej oprzeć. Ja myślę, że możemy się już stąd zwijać, bo przyszedł Stefan. Stefan jest ojcem naszego najnowszego dziecka i nie chcę teraz y, kłócić się z nim, bo jeszcze często nas pewnie będzie odwiedzał i tak dalej, więc strasz, straszna sprawa. E, wracajmy do domu lepiej. Dobra, nie, nie chcę wracać do tego domu tą Sintrą. W ogóle chciałam iść na jarmark, ale zaczyna się o jakiejś chorej godzinie, o dwudziestej trzeciej, a jest środek tygodnia praktycznie i nasi chłopcy powinni w ogóle ćwiczyć na instrumentach, zacznijmy od tego. Boże, jaka ty jesteś głodna, czemu, ci, czemu sobie nie weźmiesz ciasta do jedzenia? Co wy robiliście znowu, jak nas nie było? Ej, czajcie, że na tych zajęciach dodatkowych jest taka opcja, żeby wybrać instrument? Czemu ja tego wcześniej nie przeczytałam? Jak klikniecie na Sima, to możecie wybrać, na jakim instrumencie ma grać. No to ty wybierasz skrzypce. I sorry, ale ty też wybierasz skrzypce. Dzisiejszy poranek zaczynamy nietypowo, bo Sintra woła wszystkich na super dostojny posiłek. Trochę mi nie pasuje ta rodzina teraz, kurczę, słuchajcie, mam wrażenie, że Sintra jest taka sama z wszystkim, że sama musi ogarniać, bo nasze nastolatki cały czas się uczą, ale muszę zadbać o ich cerę, bo okazało się, że jeżeli jakiś nastolatek ma trądzik i go nie wyleczymy w trakcie dorastania, a potem go dorośniemy na dorosłego, to już zawsze będzie miał ten trądzik, więc ja teraz i każę mu użyć płynu do mycia twarzy. Jeśli chodzi o Monę, to myślałam, że będzie się jakoś lepiej uczyła, ale na razie ta nauka jej super wolno idzie. A dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo dorasta nasz synek.
Ray. Zaprosiłam Stefana, żeby był na swoich pierwszych urodzinach dziecka. A ty jak idziesz do tej szkoły? Nie mogłeś się załatwić przed? Dobra, pokażemy mu jego syna, bo jeszcze nie widział. Zobacz, to jest twoje dziecko. Jak go pokazuje śmiesznie. Zobaczcie, jak go pokazuje. Ale ma dumę w oczach, nie? Duma. Zobaczcie, jak fajnie. No dobra, to teraz dorastamy. I od razu, i od razu każe mu się opiekować Rejem, nie? Od razu niego uczy i tak dalej. Już Sintra nie będzie z tym sama, bo ci tatusiowie ostatnio się nie poczuwają do tych dzieci. O, wyszło, że jest głuptaskiem. Z okularami od razu? No okej, to znaczy, że całe życie będziesz okulary nosił, niech tak będzie. No właśnie, ucz swojego syna układać klocki, dobry pomysł. A ja Sintrę wysyłam do spania, bo już ma energię na żółto. W końcu przydałoby się jej pospać. Zwłaszcza, że już jest w trzecim trymestrze, więc znowu zaraz będzie poród. Ta do nas przyszła jeszcze. Czego ona tu chce? Nie wierzę w to. Dzwoni do nas Jan, ten, z którym byliśmy dzisiaj na randce. I mówi, że on to ogólnie sobie zaadoptował dziecko. I czy wpadniemy do niego? Boże, mieszka w jakimś mieszkaniu z jakimiś w ogóle chyba trzy pokolenia tu są, czy coś, nie wiem. I ty sobie jakąś Paulinę zaadoptowałeś, trójkę dzieci masz? Nie wiedziałam, że ty masz trójkę dzieci. Jakie barabara, ty jesteś koleś niepoważny. Jedna rzecz mi się nie kalkuluje, to są trzy łóżka na mieszkanie. Na siedem osób, jak naliczyłam. I zobaczymy, czy ktoś z nich się zdenerwuje na ten pocałunek. Tak! Czyli to musi być jego żona, nie? Ale zobacz, zaadoptowaliście dziecko, on przy tobie normalnie się całuje z inną babą. Przypadek nie sądzę. Całujmy się dalej, całujmy się jeszcze. O, ja widzę, że się denerwują wszyscy, cała rodzina właściwie. Chyba z piąty raz go właśnie policzkuję, nie? Jaką mam bekę z tego. Nie, jego rodzina płacze teraz w łóżku pod kołdrą. Zniszczyliśmy mu rodzinę całą, nie? Dobra, Sintra jest zmęczona, wracamy do łóżka. Aha, serio? Zwolniliśmy gosposię, po czym za- zatrudniliśmy nową i tą nową gosposią jest ta sama gosposia. Biedna Sintra nawet nie może, nawet nie może iść do toalety ani do łóżka, bo od razu y, dzieci coś od niej chcą. Ja już po prostu mam tego serdecznie dosyć. Ej, czy ona cię właśnie podrywa? Ona już drugi raz podrywa jakiegoś z naszych tatusiów. Mi to zaczyna mega irytować. Nie, no nie, no nie, ona go całuje właśnie. O nie, nie robicie tego. Nie wierzę w to, nie, nie, nie zabier... nie, nie robicie tego. Zawołam tutaj Sintrę, mam nadzieję, że zdąży przyjść. Niech ona tu zobaczy, co oni tu wyrabiają u nas w domu. I w ogóle przypominam, że to jest żona niechcieja. Sintra, czemu ty się nie przyjmujesz tym? Aha, Sintra jakby tego nie zauważyła. Dziwne, strasznie dziwne. Ej, widać, że jej nie zależało, bo w ogóle to olała. I jest tak zmęczona, że nie da się z tym nic zrobić. Więc ja nic nie będę robiła, tylko ja zawołam tutaj niechcieja. Zaproszę go do nas na parcelę i niech sam zobaczy, co jego żona wyrabia w naszym mieszkaniu. Niech sam zobaczy na własne oczy. Jest i nie chce, nie mogę się doczekać, żeby zobaczył, co jego żona wyrabia. Ale dalsze przygody Sintry i sto dzieci Challenge już za tydzień w poniedziałek o godzinie szesnastej, moi kochani. Dawno takiej dramy miłosnej nie było w sto dzieci Challenge.
Ja od początku bardzo nie lubiłam żony Niechcieja i to jest taka zadymiara według mnie, bo nie wiem, czy pamiętacie, ona kiedyś Patryśkę nawet podrywała, więc chciałabym jakąś karę dla niej wykombinować. Piszcie w komentarzach, jak ją najlepiej ukarać i wybiorę taki najciekawszy, najfajniejszy komentarz. A teraz lecę się pakować. Pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Instagrama i zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Do zobaczenia i hejka!